W Zgierzu otwarto punkt informacyjno-konsultacyjny, gdzie można zaczerpnąć informacji o produktach i usługach podmiotów ekonomii społecznej. Stowarzyszenie Wsparcie Społeczne JaTyMy w ramach realizacji projektu o podobnej nazwie wspiera inicjatywy zmierzające do pomocy osobom zagrożonym wykluczeniem społecznym w naszym regionie. Nowy punkt informacyjno-konsultacyjny znajduje się w mieście Tkaczy przy ulicy Narutowicza pięć w Zgierzu.
Istnienie takiego punktu informacyjno-konsultacyjnego jest wzorowane na najlepszych doświadczeniach ze zachodniej Europy.
Podobny punkt istnieje również w Łodzi przy ulicy Piotrkowskiej siedemnaście. Zarówno łódzki, jak i zgierski adresowany jest do podmiotów ekonomii społecznej.
Państwo mogą się dowiedzieć o różnych informacjach dotyczących tego, co stowarzyszenie tworzy, na temat przedsiębiorstw społecznych, spółdzielni socjalnych, organizacji pozarządowych.
To miejsce czeka z otwartymi drzwiami, jeżeli ktoś myśli o założeniu spółdzielni socjalnej lub wypromowaniu inicjatywy prospołecznej.
Przedsiębiorstw, które za pomocą mechanizmów rynkowych realizują cele przede wszystkim społeczne. I dla nich tutaj utworzyliśmy miejsce, gdzie oni mogą czuć się jak u siebie w domu. Nie ma na przykład miejsca, w którym chciałby mieć biuro, może skorzystać z takiego punktu jako takiego centrum, gdzie się może spotkać, skonsultować, także spotkać ze swoimi kontrahentami, partnerami.
Punkt wspiera słabe ekonomicznie podmioty. Stowarzyszenie umożliwia im wypłynięcie na szerokie wody.
Podmioty ekonomii społecznej z nami współpracujące mogą wystawić swoje przykładowe wyroby, zostawić ulotki, pokazać, czym oni się, oni się zajmują, także umówić spotkanie z kimś, kto byłby zainteresowany na przykład zakupem pewnych ich wyrobów. To też oferujemy.
Jest też możliwość tak jakby skorzystania z doradztwa w zakresie informatycznego i takiego dotyczącego pozyskiwania środków.
Organizacja prowadzi stronę internetową jatymy kropka org, gdzie wszelkie podmioty ekonomii społecznej współpracujące ze stowarzyszeniem mogą się reklamować. Wsparcie Społeczne JaTyMy już od dziesięciu lat działa na terenie województwa łódzkiego. Nowo powstały punkt w Zgierzu czeka na zainteresowanych od poniedziałku do piątku od godziny dziesiątej do czternastej. Więcej informacji na temat punktów oraz stowarzyszenia znaleźć można na stronie internetowej w w w kropka wsparcie społeczne kropka p l.